Dzień dobry.
Dobry wieczór chyba.
Dobry wieczór.
Nie wydaje się jak dobry wieczór, bo jest tutaj ludzi <laughs> multum, jak w środek dnia wśród plaży.
Jesteśmy w Pradze, w moście Karola. Przyjechaliśmy dzisiaj.
No to był taki nieplanowany, szybki wyjazd.
Jak zawsze, weekendowy, nieplanowany, szybki wyjazd.
Tak. Gdzie jedziemy, otwieramy, patrzymy, tani nocleg jest, no to tutaj tak, szybciutko.
No. Kiedy zadecydowaliśmy wczoraj wieczorem o 12 w nocy jedziemy do Pragi, Agnieszka znalazła taniusi nocleg, niech powie o tym noclegu coś.
Znaczy chyba po tych ostatnich wydarzeniach niemiłych, no to troszkę Praga spuściła z cen, bo szukałam już wcześniej, ale naprawdę ceny były zatrważające. Więc teraz udało się za 300 zł czterogwiazdkowy hotel ze śniadaniem, więc nie ma co by co żałować. Widać chyba ile tu jest zabytków, wszystkiego warto odwiedzić, a tak naprawdę to moim celem był kończący się dziś jarmark bożonarodzeniowy.
Jarmark Bożonarodzeniowy. I tym właśnie akcentem będziemy kończyć nasze zwiedzanie europejskich jarmarków bożonarodzeniowych.
Całe dwa.
Całe dwa. Nie no, byliśmy w Oslo, byliśmy tu, byliśmy w Wiedniu.
A przepraszam, trzy. Tak.
No i byliśmy w Kielcach. Cztery, przepraszam. Jeżeli ktoś był na więcej w Europie, niech da znać w komentarzu, to się
Podepniemy. <laughs>
podepniemy, pościgamy, damy mu medal jakiś tam znajdziemy z naszego maratonu któregoś, to mu prześlemy pocztą, na przykład z Dębna, z Wrocławia albo z Warszawy. Także
Nie słuchajcie go, bo on chyba oszalał.
nie dzielę się medalami. <laughs> Złom, złom, bo złom, ale mój.
Oszalał.
No i co jeszcze? Co jeszcze?
Nie no, miasto jest świetnie przystrojone, naprawdę na każdym kroku jakieś wow, jeżdżą takie fajne właśnie tramwaje z takimi świecidełkami, różnymi innymi rzeczami.
Tramwaje kolorowe. No. Zjedliśmy kiełbasę, ale była już zimna, nie?
Tak, jedyny posiłek, jaki zjedliśmy na jarmarku, bo jakoś tak, no nie wiem, no nie.
Nie za bardzo nam smakowało. Ziemniaki zimne, takie, no ciepłe, ale no.
No ale spróbowaliśmy, żeby jakaś tradycja była, tak?
Tak, tak.
Bo jarmarki to głównie właśnie rzemiosło i takie rzeczy i generalnie kult spotykania się. No więc my spotkaliśmy się razem przy stoliku, no i było super, tak? No, przyszliśmy.
Z kiełbą i ziemniaki.
<laughs> Jak kiełbasy. Przyszliśmy tutaj sobie teraz pofotografować.
Pokręcić na moście Karola. Może nie będą strzelać. Może nam się uda tutaj jakoś tam przemknąć tak.
Ach, już jeden incydent nie może ważyć na...
Przekreślać tak.
Jak widać, nikt się nie przestraszył.
Przyjeżdżajcie do Pragi, jest fajnie. Jest ciepło. U nas jakieś tam śniegi, mrozy i tak dalej, a tu jest fajnie, słonecznie.
Tak, tak, miało. Ludzie chodzą w klapkach. Nie było chyba jakichś strasznych mrozów. Aczkolwiek teraz jest wieczór, troszkę się na pewno ochłodziło. Więc założyłam czapeczkę, bo jestem wiekowa pani, no i muszę już tutaj dbać o zdrówko.
Ale nie zauważyliście, jak Agnieszka ma okulary i wygląda jak baba od matmy.
Bartek się ze mnie śmieje, ale przestanie niedługo.
Jak czapkę założyła baba od muzyki.
O, widzicie?
To tyle, na razie, pa!
Pa!